Szanowni Państwo, wracamy do naszych wykładów. Teraz czeka nas taka sesja bardziej, bym powiedział, medyczna, jeśli tak to można ująć. Kilka wykładów wygłoszonych przez medyków. I na początek poproszę pana doktora Pawła Witta o opowiedzenie nam: intensywnie nie oznacza uporczywie, czyli kogo powinniśmy leczyć w warunkach intensywnej terapii.
Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za zaproszenie. Właśnie chciałbym powiedzieć parę słów na temat tego, kogo powinniśmy i właściwie kogo nie powinniśmy leczyć w oddziale intensywnej terapii. Jak wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę, to jest taki oddział, gdzie trafiają najciężej chorzy pacjenci i właściwie też powinni trafiać tacy, którzy mają szansę opuścić ten oddział intensywnej terapii, co dla ludzi przyjmujących pacjentów, no nie zawsze wiemy, czy ten pacjent, którego przyjmujemy, on ten oddział intensywnej terapii opuści. W związku z tym ta granica, kiedy walczymy o pacjenta, a kiedy ta walka staje się uporczywa, ona jest dosyć płynna i nie zawsze możemy to powiedzieć. Natomiast mamy pewne dokumenty, które nam w pewnych kwestiach pomagają, czyli od paru lat anestezjolodzy w Polsce są w stanie nadawać tak zwany priorytet pacjentom. Zostało to opracowane przez Polskie Towarzystwo Anestezjologii i Intensywnej Terapii i tutaj mamy informację, właściwie mamy cztery takie priorytety i dwa pierwsze <clears throat> są takim wskazaniem do leczenia pacjentów w oddziale intensywnej terapii. No i clue tego wszystkiego jest takie, że powinien być to krytycznie chory pacjent, który nie da rady być prowadzony w innym oddziale ze względu na zaawansowane technologie, sprzęt, dedykowany personel i że te interwencje, które będą wykonywane u tego pacjenta, przyczynią się do poprawy rokowania, ale też zwraca się aspekt na jakość życia, czyli będą stanowiły dobrą jakość życia, czyli pacjent odniesie korzyść. Natomiast drugi priorytet, on również odnosi się do tych pacjentów, że oni jak najbardziej powinni być do OIT-u przyjmowani. Natomiast no, tutaj pojawia się już to słowo prawdopodobnie. I teraz do każdego z tych priorytetów lekarze mają ustalone przykładowe rozpoznania, żeby było prościej, no bo wszystkie definicje mogą być w jakiś sposób zagmatwane i widzimy, że tutaj większość tych rozpoznań to są takie stany, które są odwracalne, różnego rodzaju wstrząsy, niewydolności krążenia, zapalenie trzustki, czyli właściwie to, że możemy pacjentowi pomóc. To, co stanowi dosyć duży problem, to są pacjenci, którzy mają priorytet trzeci, ponieważ, tak jak powiedziałem na początku, w momencie przyjmowania ich do intensywnej terapii nie zawsze wiemy, czy ten pacjent przyniesie korzyść, czy tak naprawdę nie odniesie korzyści z tego leczenia w oddziale intensywnej terapii. I tutaj również zostały ustalone pewne takie obszary kliniczne. No one są takie graniczne, że może poprawić się temu pacjentowi, rzeczywiście te wskazania będą pełne, albo może tak nie być. Natomiast to, co jest istotne, to jest ten priorytet czwarty, czyli kogo nie powinniśmy leczyć w oddziale intensywnej terapii. Tutaj mamy dwie grupy pacjentów. Takich, którzy są zbyt zdrowi, żeby trafili do oddziału intensywnej terapii, czyli można ich prowadzić właściwie poza tym oddziałem i brzydko mówiąc nie zajmować miejsca, bo też nie zawsze zdajemy sobie sprawę, że pełen oddział intensywnej terapii to odmowa dla pacjenta, u którego ta intensywna terapia może przynieść korzyści i czasem dla tego pacjenta, dla którego nie mamy stanowiska, może skończyć się to źle. Bądź tak jest też ładnie powiedziane, że ten priorytet piąty odnosi się do pacjentów, którzy nie odniosą korzyści z leczenia w oddziale intensywnej terapii i my coraz częściej to widzimy, że inne oddziały szpitalne, prosząc zespół anestezjologiczny na konsultacje, oni proszą o nadanie priorytetu, czyli proszą, żeby przyjść i żeby nadać odpowiedni priorytet. I teraz tak naprawdę tutaj mamy też rozpoznania dla tych pacjentów, którzy nie powinni być leczeni i tak jak Państwo widzą, one właściwie stykają się w takich dwóch grupach. Pierwsza, że ten pacjent jest w zbyt lekkim stanie, żeby trafić do tego oddziału intensywnej terapii, bądź na przykład pacjent, nie wiem, z rozsianym procesem nowotworowym, który zaczyna umierać nie z takich przyczyn, które byłyby możliwe do odwrócenia. Natomiast my też z badań wynika, z naszych obserwacji wynika, że mamy takie obszary, gdzie najczęściej w szpitalu spotykamy się z tą terapią daremną. No i tutaj właściwie oddziały intensywnej terapii mimo wszystko można powiedzieć, że wiodą prym, szczególnie oddziały intensywnej terapii dziecięcej. Na drugim miejscu są oddziały onkohematologiczne, no i na trzecim miejscu są oddziały internistyczne.
My właściwie to wszystko, o czym staramy się mówić, bo ja też ze studentami od lat staram się te kwestie poruszać, to właściwie spróbujemy zmienić ten sposób myślenia, że jeżeli dojdzie albo do takiego stanu, który daje niepomyślne rokowanie, albo jest rozpoznana choroba o niepomyślnym rokowaniu, żebyśmy tak poprowadzili te rozmowy zarówno wśród zespołu terapeutycznego, jak i wśród rodziny, że jeżeli dojdzie już do tego etapu, kiedy pacjent zaczyna umierać, żeby tak naprawdę nie eskalować tej terapii i żeby wdrożyć opiekę paliatywną. No i najtrudniejsze w szpitalu jest to, o czym tutaj też i mówił pan profesor i poprzednicy, że my właściwie mamy pewne rzeczy, bo wiadomo, co robić, jeżeli trzeba leczyć. Wiadomo, jeżeli pacjent uda się i trafi do hospicjum domowego albo stacjonarnego, natomiast w Polsce można powiedzieć, że szwankują wszelkie protokoły paliatywne, które są na oddziałach szpitalnych, ponieważ one nie są wypracowane. I mamy różnego rodzaju zespoły, zespoły leczenia bólu, zespoły interwencyjne, zespoły leczenia ran. Natomiast no, być może w miejscach w Polsce są zespoły opieki paliatywnej, gdzie jest podjęta decyzja, że na przykład pacjent ma nadany priorytet piąty i że nie będzie tej eskalacji leczenia i że przyjdzie taki zespół profesjonalistów, który poprowadzi tego pacjenta, no bo część z tych pacjentów nie doczeka tego czasu, żeby zostali przekazani albo do hospicjum stacjonarnego, albo pod opiekę hospicjum domowego. No i właśnie pojawia się pytanie, co my możemy zrobić. Jak przeglądamy tą literaturę światową, to tak naprawdę artykułów na temat opieki paliatywnej, czy w intensywnej terapii, czy w innych specjalnościach jest bardzo dużo i to już można powiedzieć, że funkcjonowało ponad 20 lat temu. U nas bardzo często mamy pewne dokumenty, czy nawet publikacje, które mówią, że trzeba przejść na protokół paliatywny, natomiast tego w żaden sposób nie rozwijają i w tym tygodniu mieliśmy w poniedziałek na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym taką konferencję na temat terapii daremnej, gdzie mogli się wypowiedzieć specjaliści z różnych dziedzin medycyny, że oni bardzo często, jeżeli nie stykają się, nie pracują w opiece paliatywnej, to mają problem, co oznacza ten protokół paliatywny, jak oni na tych oddziałach powinni postępować. To oczywiście też nie jest tak, że my w Polsce nie mamy żadnych dokumentów, bo tych publikacji jest sporo. Rozpoczęli je właśnie pediatrzy, właśnie docent Dangel, hospicjum na Agatowej, z którym też mam przyjemność współpracować. Mamy wytyczne anestezjologów dorosłych, wytyczne anestezjologów dziecięcych, dokument Rzecznika Praw Pacjenta, czyli no, mamy już też takie rzeczy, czy neonatologię i standardy, które się właściwie co roku w neonatologii są aktualizowane, czyli mamy takie dokumenty, na których możemy się oprzeć.
Mamy mnóstwo definicji opieki paliatywnej. Ja pamiętam taka, która do mnie przemówiła najbardziej na konferencji, jak rozpoczynałem swoją przygodę z opieką paliatywną ponad 10 lat temu, jak właśnie na jednym ze slajdów profesora Łuczaka powiedział, że opieka paliatywna to jest taka forma opieki, która ma na celu ochronę gasnącego życia i to przez te wszystkie lata jakoś tak do mnie bardzo przemawia, bo bardzo mi się kojarzy z tymi pacjentami szpitalnymi, z tymi, którzy nie zdążą być objęci tą profesjonalną opieką paliatywną, stacjonarną czy domową, którzy zostają w szpitalu, a którzy no już tej choroby przyczynowej leczonej nie mają. Tak naprawdę my wiemy z wielu publikacji, ale też z życia codziennego. Myślę, że zebraliśmy też się w takim gronie, że każdy z nas ma pewne doświadczenie zawodowe. Ja w anestezjologii intensywnej terapii dzieci ponad 19 lat pracuję, więc można powiedzieć, że całkiem sporo. I my wiemy, że jeżeli tak naprawdę odbędzie się ta rozmowa, która musi się odbyć w zespole, bo to jest pierwszy krok do tego, żeby pójść dalej z rodziną, z bliskimi, to tak naprawdę jeżeli sobie to uporządkujemy, jeżeli mamy coś takiego spokojnego do zaproponowania, to rzeczywiście wdrożenie tej opieki paliatywnej w szpitalu jest ograniczeniem stosowania terapii daremnej. No i tutaj też wiemy, że tak naprawdę jeżeli wdrożymy tą opiekę paliatywną, to nie akceptujemy uporczywości leczenia, nie akceptujemy eutanazji biernej, natomiast akceptujemy odstąpienie od uporczywej terapii, czyli zajmujemy się tym komfortem pacjenta, który w tym momencie jest dla nas priorytetem i staje się najważniejsze. Mi się wydaje też, że jeżeli pracujemy w jednostkach ochrony zdrowia, które mają akredytację, to tam jest taki standard, który mówi o pacjentach, którzy no, są pacjentami w pewien sposób paliatywnymi i to jest też bardzo często dokument, tak jak mówią ludzie z Polski, że to jest jedyny dokument, który funkcjonuje w ich jednostce, jedyny taki SOP, procedura, która jest opracowana, która pewne wskazówki może dać. Tutaj chodzi o to, żeby w tym szpitalu, kiedy ten pacjent nie zdąży go opuścić, żeby no, spróbować uzyskać taką możliwą, najlepszą do uzyskania jakość życia tego pacjenta i staramy się to robić. Sam w swoim szpitalu byłem jedną z osób, która pisała taką procedurę i rzeczywiście, jeżeli ktoś nie ma jakiejś procedury, jeżeli ktoś nie pracuje, nie bazuje na swoim doświadczeniu, to okazuje się, że jest to jedyna taka rzecz wewnętrzna, do której można zajrzeć. To, co jest istotne, to to, co my też widzimy często, będąc proszeni na interwencje szpitalne, to jest to, że nie zawsze uda się zidentyfikować ten stan pacjenta, że czasem tak naprawdę, jeżeli postawilibyśmy sobie to jako priorytet, że my zobaczymy, w jakim stanie jest pacjent, czy on jest zdyskwalifikowany z leczenia, czy ma powikłania po leczeniu, czy już jest w takim stanie, że być może to leczenie jest zakończone, ale jednak no, w żaden sposób jemu się nie poprawia i eskalacja tego w którąkolwiek stronę przyspieszyłaby jego zgon, czy też pacjent w fazie umierania, no to my wiemy, że wtedy możemy sobie jakiś opracować protokół postępowania i niezależnie, czy ktoś mówi, że w Polsce nie ma DNR-u, którego się nie wpisuje, czy innych rzeczy, no ale można zapewnić tą pacjentowi najlepszą opiekę, która w tym momencie jest możliwa. No i my sobie też w naszej jednostce szpitalnej tak podzieliliśmy na to, co możemy temu pacjentowi, który nie jest w stanie trafić do opieki paliatywnej poza szpitalem, zaproponować. No możemy zaproponować opiekę medyczną, możemy stworzyć jakieś godne warunki lokalowe, tak by miał możliwość pożegnania się z większą ilością bliskich, czy też tego przebywania. Możemy zaproponować wsparcie psychologiczne, no i też opiekę duszpasterską i tak jak tutaj mamy już doświadczenia na początku negatywne, że byliśmy przekonani, że jest tylko jedna wiara wiodąca, natomiast no, w Warszawie mamy bardzo dużo obcokrajowców i też musieliśmy pochylić się na tym, żeby były różne informacje, żeby na dyżurze można było znaleźć telefony, że jeżeli ktoś ma potrzebę z kimś bliskim tutaj duchownym z innej wiary się skontaktować, to że personel nie rozkłada rąk albo nie szuka tego wszystkiego w Google'ach, tylko jest stworzona pewna instrukcja, że można z tego skorzystać i to jest bardzo dobre. My często w szpitalu wydaje nam się, że pewne rzeczy są niemożliwe. Mówimy, że coś jest trudne i właściwie jeżeli pojawia się jakiś pomysł, próbujemy to storpedować, że w warunkach się nie da. A okazuje się, że to, co my myślimy, że się nie da, to jednak wcale nie oznacza, że się nie da, tylko są potrzebne chęci. Naprawdę czasem nie jest takim problemem znaleźć osobną salę, izolatkę, żeby przenieść tego pacjenta albo innych pacjentów zabrać. Nie zawsze jest tak, że wszystko jest przepełnione i nie ma takich możliwości. Czasem można przenieść, jeżeli mamy, nie wiem, parę oddziałów internistycznych, możemy pacjenta przenieść na ten inny oddział internistyczny, gdzie akurat miejsca są wolne. Oczywiście ja wiem, że to rodzi szereg pewnych problemów, no ale nie są one takie, żeby ich nie przeskoczyć. To, co jest szczególnie ważne u dzieci, że one bardzo przywiązują się do tej osoby medycznej, która pełni opiekę, więc jeżeli mamy personel pielęgniarski, który, nie wiem, ma 2-3 dyżury pod rząd, to również możemy spowodować, żeby ta sama osoba chodziła do tego dziecka. Ja wiem, że jeżeli ten personel pielęgniarski będzie miał z tym problem i ktoś, no jest to dla niego za ciężkie, to oczywiście nie można zrobić wbrew, ale zdecydowanie tej rodzinie i umierającemu dziecku będzie lepiej. Tak naprawdę odwiedziny. My już w Polsce powoli żegnamy się z czymś takim, że dzieci nie mają wstępu do szpitala, ale jeszcze parę lat temu na oddziale intensywnej terapii nie wyobrażaliśmy sobie, żeby do dzieci przychodziły dzieci, żeby brat odwiedzał brata, albo się mówiło, że tutaj jest tyle różnych patogenów, że to nie jest miejsce bezpieczne dla dziecka, albo się mówiło, że po prostu osoby niepełnoletnie nie wchodzą. To też nie można zrobić w taki sposób, że weźmiemy 6- czy 8-latka do umierającego rodzeństwa i wejdziemy, jak on jest do wszystkiego podłączony. To wymaga tego, żeby z nim porozmawiać. To wymaga, żeby wytłumaczyć. Ja zawsze takie rodzeństwo, jeżeli było małe, wchodziłem. Był rodzic obok, pytałem się rodzica, czy możemy wspólnie tutaj przez chwilę pobyć. Brałem taką młodą osobę sobie na kolana, tłumaczyłem wszystko, co ona widzi, pozwoliliśmy, żeby dotykała, że różne rzeczy, żeby zadawała pytania. No i to jakoś się udawało, ale oczywiście do tego też jest potrzebny czas. Czasem tego czasu obiektywnie nie ma, a czasem prawda jest taka, że nie chcemy go znaleźć, bo byśmy mogli znaleźć, tylko to wymaga dla nas jakiegoś trudu. Mamy mnóstwo badań, które mówią, że nawet jeżeli bliscy albo rodziny są podczas resuscytacji, że to inaczej zupełnie wpływa na ich sposób przeżywania żałoby, mają zupełnie inny poziom satysfakcji z tego leczenia, więc tutaj no, staramy się w tym najtrudniejszym czasie, żeby umożliwić to przebywanie. Tak samo jako personel nie powinniśmy wartościować, bo ustawa o Rzeczniku i prawach pacjenta mówi jasno, pacjent ma prawo do odwiedzin, a my zawsze się pytamy, a kim pan jest tu dla tej pani i w ogóle, tak jakby musiała być to jakaś ścisła rodzina, jeżeli sąsiad z klatki pierwszej ma ochotę odwiedzić sąsiada z klatki dziesiątej albo kolega ze szkoły podstawowej po 20 latach, jak wie, że ktoś jest chory, chce odwiedzić, no to my tutaj w żaden sposób nie powinniśmy w to ingerować, a jednak bardzo często to się zdarza.
Myślę też, że jeżeli podejmujemy taką decyzję, że jednak ten pacjent nie eskalujemy mu leczenia, to naprawdę nie musi mieć monitorowanych 20 parametrów, że czasem wystarczy jeden, a czasem wystarczy wyłączyć te monitory, bo one już nam nie są do niczego potrzebne. Jeżeli nie musi mieć wszystkich dostępów dożylnych, wszystkich cewników, wszystkich rzeczy, które sprawiają ból czy dyskomfort, to również można tego zaniechać i też nie musi mieć trzech morfologii w ciągu doby robionych, jeżeli wiemy, że no, postawiliśmy na tą ścieżkę postępowania, która wiąże się z jakością życia. Jednak czasami nawet ciężko jest wpaść, jeżeli porusza się po tych intensywnych pacjentach, że ten pacjent nie ma eskalowanego leczenia, no to po co mu cewnik, po co mu tego typu rzeczy. To wcale nie wynika ze złej woli, tylko właściwie z jakiegoś takiego zacienienia umysłu, że nie zawsze o tym pamiętamy i dlatego mówię, że to wydaje się trudne, ale jak tak się rozłoży na czynniki pierwsze i się to zrobi pierwszy, drugi, trzeci raz, to wcale trudne to nie jest. No, my jako personel medyczny to też wszystkie źródła badania pokazują, że właściwie to, co wychodzi nam najsłabiej, to komunikacja, o tym też już tutaj było mówione i że jednak powinniśmy znaleźć czas dla tej rodziny, dla pacjenta, który umiera, który chce zadawać pytania. Ja sam wiem od siebie, że takie okazanie miłych gestów, że czasem przytulenie tej osoby. Miałem taką sytuację, kiedy sześcioletnie dziecko wypadło z okna i tam był dosyć duży konflikt, bo mama uważała, że był niedopilnowany przez tatę i właściwie była taka duża wina w tym wszystkim, była awantura plus ten mały chłopiec, który zmarł, to potem jak po czasie ta mama do mnie napisała w mediach społecznościowych, gdzieś mnie znalazła, to powiedziała, że ona pamięta do tej pory, że ja do niej podszedłem i że jej położyłem ręce na plecach i że to ją tak uspokoiło. Czyli czasem taki gest, który dla nas osobiście nie stanowi dużego znaczenia, albo myślimy, że on jest bez znaczenia dla tej drugiej osoby, to on jednak bardzo się sprawdza. Także tutaj naprawdę trzeba spróbować stanąć na wysokości zadania i jednak troszeczkę się pokomunikować. Jeżeli już podjęliśmy tą decyzję, że nie będzie eskalacji leczenia intensywnego, no to też do tego dokumentu zostały stworzone procedury, od których powinno się odstąpić, jeżeli przyjmujemy, że ten pacjent ma wdrożony protokół paliatywny i takie procedury to no można powiedzieć, że logiczne, czyli resuscytacja, wentylacja, wszelkiego rodzaju dializy, elektroterapia serca, no i to, co może w niektórych środowiskach też budzić taki sprzeciw, to żywienie parenteralne, ale jednak w coraz więcej że tak powiem, międzynarodowych gremiów zdarza się, że jednak jest to element uporczywości, to leczenie parenteralne. Jeszcze parę lat temu w oddziałach intensywnej terapii nie robiło się tych powyższych, ale jeżeli pacjent miał wdrożone to leczenie parenteralne, to to leczenie było utrzymywane i przez cały czas u tych pacjentów zlecane. Kiedyś miałem taką pacjentkę, która można powiedzieć, że w świetnym stanie przeżyła całe życie, bo nigdy nie miała żadnego zabiegu operacyjnego, nigdy na nic nie chorowała i właściwie jak zachorowała, to powiedziała mi takie zdanie, które ja też pamiętam, bo tutaj to, co padło, że na początku pamiętamy wszystko, kto do nas mówił, kto zmarł, kto jak miał na imię, potem się troszeczkę zaciera, mimo że było dużo później i tak na logikę powinniśmy pamiętać nie początki, tylko to, co było ostatnio, ale właśnie ta pani Maria powiedziała, że życie trwa tak krótko, a umieranie bardzo długo. I ja też na to patrzę pod kątem tych pacjentów szpitalnych, że nam się wydaje, że ten pacjent przeżyje w szpitalu 4 dni, 10 dni, że stosunkowo do chorowania to jest bardzo krótki czas, ale dla niego, jeżeli jest przytomny, jeżeli jest świadomy, to jest to dosyć trudne. No ja zawsze też staram się pokazywać, bo jednak no, żyjemy w czasach niesamowitych i 2 tygodnie temu znieczulałem, zresztą w naszym wspólnym szpitalu, pacjentkę do operacji tarczycy i okazuje się, że ona na Instagramie w ogóle po tygodniu mnie znalazła i napisała, że cieszę się, że pan miał takie poczucie humoru, nie uśmiałam się nigdzie tak jak w szpitalu. Więc no, my żyjemy w takich czasach, że nie jesteśmy anonimowi, bo wzajemnie siebie możemy wszędzie tutaj poszukać i to też często, jak mam kontakt z tymi rodzinami po intensywnej terapii, które kogoś tam straciły, to oni bardzo dobrze pamiętają tych pacjentów, pamiętają ten moment śmierci i Cecily Sanders mówiła, że to, jak ludzie umierają, pozostaje w pamięci tych, którzy żyją dalej. I ja bym chciał, że jeżeli podejmiemy decyzję, że pacjent nie ma szansy i przechodzimy na ten protokół paliatywny, żeby w pamięci tych rodzin nie zostawały takie obrazy, ale też i nas, bo mówimy też tutaj o nas w poprzedniej sesji, a jednak zdecydowanie bardziej, żeby było tak. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za to. Działa chyba, tak? Dobrze, <laughs> więc dziękujemy bardzo za to wystąpienie. Ja się bardzo cieszę, że przeszliśmy do tej medycznej części i żebyśmy teraz o tych konkretach porozmawiali, bo to też nam pokazuje, że ta wiedza, która była wcześniej, jest nam potrzebna do tego, żeby to wdrożyć w szpitalach. I ta perspektywa, co zrobić, żeby na oddziałach było lepiej, tak? Nie tylko w hospicjum, ale żeby ta opieka paliatywna już była wcześniej.
No, naszym marzeniem jest to i w ogóle wprowadzić, że tak jak mówię, są różnego rodzaju Zespoły, to ja widzę taki, że oddział zgłasza, że jest taki pacjent, że być może uda się z opieką paliatywną. Ja teraz wolontaryjnie się zgodziłem, że jak są dzieci będą, to że czasem rodzice nie chcą rozmawiać do końca o takich rzeczach z personelem z danego oddziału, no bo kojarzą go z tym leczeniem. I postanowiliśmy, że jak będzie taki pacjent, który będzie się kwalifikował do domowej opieki paliatywnej, że jak zadzwonią, no to daliśmy sobie 2-3 dni, że tam pojadę i opowiem, jak to jest w hospicjum dziecięcym domowym, co można zaproponować. Natomiast no, nie rozwiązuje to problemu tych pacjentów, którzy nie będą mieli szansy skorzystać z tej opieki paliatywnej poza szpitalem i uważam, że tutaj jest taki duży brak, a mamy lekarzy, mamy personel pielęgniarski, który gdzieś tam dodatkowo pracuje w opiece paliatywnej i myślę, że w formie takiej konsultacji zespołu, co możemy zaproponować temu konkretnemu pacjentowi, a czasem może chcą porozmawiać, a czasem może zwrócić uwagę, że ten cewnik jest niepotrzebny albo że dwie sale izolatki stoją puste, a może większa część rodziny by się czuła z nim tam bardziej komfortowo. Tylko że no, jak się ktoś nie porusza w tych obszarach, to na to nie wpadnie, więc tego mi brakuje i cieszę się, że jest też pani profesor, bo uważam, że no takie fajne rzeczy, że może to gdzieś udałoby się jakoś zaszczepić, żeby powstało, bo mamy 1500 różnych zespołów żywieniowych, tak jak mówię, leczenia ran, a tego nie ma i może jakoś gdzieś kiedyś udałoby się wypracować, bo myślę, że tylko korzyść by z tego była.
Tak, ja myślę, że bardzo ważne jest poszukiwanie tych dobrych przykładów, o czym jeszcze dzisiaj będziemy mówić, ale też to, żeby pokazać osobom, które chorują, czy ich rodzinom, że ta opieka paliatywna jest czymś dobrym dla nich.
Tak.
Bo moje doświadczenia są takie, że my możemy tak opowiadać z tą troską, z miłością, z empatią, a ludzie nam nie uwierzą, bo mają złe doświadczenia.
Tak.
Więc tutaj ta edukacja publiczna jest bardzo ważna.
Tak, ja to w ogóle widzę, jak to się zmienia, bo jak zaczynamy chodzić do pacjenta i dzwoni się domofonem i na przykład kiedyś mówiłem hospicjum domowe, to jak ktoś za mną szedł albo przede mną i usłyszał, to mnie od razu przepuszczał, jak ja bym w ogóle z trumną tam już wchodził do tego domu. I tak samo pacjenci, na początku napięci, a skąd pan jest, a w ogóle, a czy to potrzeba, nie? I potem jest taka zmiana, że ci, co uwielbiali chodzić do szpitala, jak posmakowali tej domowej opieki paliatywnej, to oni potem tak naprawdę wcale już nie chcą iść do szpitala i się pytają, czy nie można tego zrobić w domu i czy nie mogłoby być trochę inaczej. Więc myślę, że jest jakieś pole całkiem spore do działania.
Tak, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.